Od nowa. Co tu będzie? <laughs> To nie jest wcale takie łatwe. To robi się całkiem troszeczkę... Troszeczkę inaczej to wygląda. Co to jest? Z tym może być troszkę kłopotu już. Dobra, uwaga, haker bonzo. Kogoś tu mamy. Muszę włączyć na chwilę mikrofon. <laughs> Dobra, chodź malutki ty. Tutaj będziesz musiał nam naprawić to. Nie naprawisz, przejść przez to. Co my tu mamy? Jakąś szafeczkę? Coś. Ale tu pieniążków było. Co ja muszę? Kogo, kogo, kogo? Pokaż. A muszę mieć coś takiego. Co wygląda jak bezpiecznik. W replikach. O, bardzo proszę, mamy bezpiecznik.
Teraz pewnie ona będzie musiała hakować w tym komputerze, tak? Trochę przypomina ten odgłos, znaczy próbuję imitować ten odgłos Windowsa, jak się włączało.
It's a huge system. I know this. It's all the files of the whole park. It tells you everything. I gotta find the right file.
A teraz coś innego mam, tak? Dobra.
Uh, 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 you didn't say the magic word.
A, do, dobra, rozumiem teraz.
Try to reach the gun.
I can't get it unless I move! Oh, this is it. This, this might be the right file.
Ale ze mnie kozak.
This isn't the right file.
Haker bonzo. Było tu?
Uh, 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 you didn't say the magic word.
Kurczę. No odwrót. No tak.
What works?
Phone, security systems, you name it, we got it.
Biedny.
Grant?
Mister Hammond, the phones are working.
Children all right?
Grandpa!
Call the mainland. Tell them to send them helicopters.
Gonna come through the glass!
Kiedy takie małe szkraby, bo szkraby, Jezu, zajmują się takimi rzeczami. Pogryzą wszystkie materiały, nie.
Okej, tak nie mogę robić, bo tak to zabijam własnych sprzymierzeńców. <laughs> Dobrze, że ten dinozaur jest cały. Dobra, co tu jest do zniszczenia? Szybko zniszczymy. To dużo czasu zabiera. Dobra, ty sobie lubisz w kupie grzebać, nie? Lubisz. I lubisz też roślinki. Ale jesteś głupi. No, ale jeszcze nie mogę tędy przejść. No zrobi się wszystko, widzę, nie? No co tu muszę zrobić? Coś budować znowu? I co jest? Co jest? Nie ma, ja się trochę cykam, musisz iść.
Ellie, this way.
A, to on jest bardziej głodny chyba, tak mi się zdaje. To on chce nas zjeść. A, mam... A, rozumiem. Naprawdę. A K mam naciskać. Teraz H. No. Jezu, to mam... Zwariowane quick time eventy, naprawdę. Ja chcę grać dinozaurem. Teraz będę mógł T-Rexem łazić. Bo się odblokuje po tym. Ale będzie super. Ty musisz tutaj iść przeciąć, bo ty się nie boisz. Czemu mi daje złą osobę, no? No wciąż zła osoba. Co on robi? No i w oko mi walnął, nie. Znowu, no. A to akurat fajne było. Nie wiem, czy ja to dobrze robiłem. Chyba tak.
Hammond, after careful consideration, I've decided not to endorse your park. So have I.
<laughs> Dobra. Zrobiliśmy sobie ten poziom. Widzimy się w następnym. Ja niestety, jako że mam problem z grą i nie da się zminimalizować, nawet nie robię tutaj przerwy w nagrywaniu głosu czy czegoś, od razu lecę dalej. Tylko filmik nowy, nie? Tak. Ale to od razu muszę włączyć tak szybko bardzo, żeby nie było opóźnienia. Zresztą. Dobra, na razie, cześć. Pominiemy to sobie, pominiemy to sobie, po nim. Czyżby to był już koniec tej części? Ja wyłączyłem muzykę i znowu będą mi się dopierdzielać o prawa autorskie. Będzie musiał w niektórych momentach wyłączyć dźwięk z gry. Ja to już będzie musiał wyłączyć dźwięk z gry w niektórych momentach. Aha, to koniec tej pierwszej gry było. Fajnie, muszę sobie pobiec. Ja, że mogę to sobie zeskipować, ale nie chcę. Dobra. Jesteśmy tutaj. Musimy jak najdalej od tego helikoptera odejść, bo on strasznie hałasuje. Chcę coś powiedzieć. Zrobić sobie takie podsumowanie. Co mogę już odblokować? Dobra, weźmy sobie ten. Już mi się nie podoba. Trudno. Pojedziemy sobie tam, może będą jakieś dinozaury, co sobie patrzymy akurat. Dobra, już nie słychać. Podsumowując, ta część była akurat dosyć krótka, a mamy tam jeszcze zaginiony, zaginiony świat, Park Jurajski. Myślę, że to jeszcze zrobię w tym roku, bo drugą, bo Zaginiony świat, a nie park, mam zamiar nagrać w drugim, do, czy dopiero w dwa tysiące szesnastym. Jako że teraz nie będę mieć od, od dwudziestego dziewiątego czy tam dwudziestego siódmego nie będę mieć komputera przez dwa miesiące. Oczywiście nie musicie się o nic bać, bo film, filmików mam na, i, i z G T A, i z Counter Strike'a filmików mam masę. Naprawdę masę, więc nie ma się o co bać. Zresztą mam jeszcze telefon, nie?
To mogę tam podpisywać na komentarze. Nawet gadać z tym na TeamSpeaku można, więc żaden kłopot to nie będzie. Dobra, koniec gadania głupiego, bezsensownego w pewien sposób. Jedziemy. Jedziemy na przygodę.